Tydzień temu spotkaliśmy dziobaka literatury.
Dzięki niemu zostaliśmy na dłużej w Boliwii.
A teraz stoimy u podnóża góry, która zjada ludzi.
Czy można się przed nią obronić? Posłuchajcie.
W poprzednim odcinku naszego vloga, jak pewnie doskonale pamiętacie, omawialiśmy książkę Dziobak literatury, a więc antologię reportażu latynoamerykańskiego. Tak bardzo przypadła nam do gustu ta książka, że postanowiliśmy na dłużej pozostać w Ameryce Łacińskiej, a konkretnie w Boliwii, do której zabiera nas Ander Izagirre dzięki książce Potosí, Góra, która zjada ludzi. Jest to książka, która potwierdza ten paradoks latynoamerykański niestety, że można być krajem położonym na wielu bogactwach mineralnych, a jednocześnie być krajem najbardziej biednym w skali całego kontynentu.
To prawda i to jest e, zarówno szokujące, jak i bulwersujące, że możesz mieszkać na tak bogatych złożach e, surowców potrzebnych na całym świecie i okazuje się, że nic z tego nie masz i jesteś po prostu mieszkańcem wielkiej fabryki o nazwie Boliwia, z której korzystają obecnie zagraniczne korporacje, e, no i z tych surowców korzysta oczywiście cały świat, ale sama Boliwia w ogóle nie ma z te-, nie ma z tego żadnych zysków.
Ta sytuacja trwa tak naprawdę od setek lat, począwszy od Imperium Hiszpańskiego, poprzez kilku oligarchów, którzy rządzili całym krajem, po korporacje zagraniczne, które w tej chwili czerpią największe zyski z bogactw boliwijskich. I w tym wszystkim jest jeden wspólny mianownik. Im bardziej demokracja boliwijska jest zaburzona, im mniej ma się dobrze, tym są większe szanse na to, żeby się na Boliwii wzbogacać i żeby właśnie te bogactwa nie pozostawały w rękach mieszkańców.
E, Zgadza się i Izagirre właśnie bardzo dobrze nakreśla tutaj takie kwestie polityczne. Em, Ta książka nie jest nimi przytłoczona, prawda? One są tak wplecione w historię jego podróży po, po tym regionie Boliwii, ale em, w bardzo przystępny sposób pokazuje nam, że historia Boliwii to historia wyzysku. I ta polityka, em, w której nie dopuszcza się praktycznie rozwoju demokracji w tym kraju, no jest prowadzona przez konkretne podmioty. E, I prawdopodobnie jeszcze przez długi czas tak to będzie wyglądało, że nie, nie będzie tam możliwości, żeby mm, obywatele tego kraju faktycznie mieli coś do powiedzenia.
Potosí to nazwa miasta, obok którego znajduje się góra Cerro Rico. Góra, która jest nazywana również piramidą bogactwa, piramidą wszelkich surowców mineralnych.
I od pierwszej strony jesteśmy wrzuceni w, do wnętrza tej góry, lądujemy w szybie kopalnianym. Z każdą stroną robi się nam coraz słabiej, atmosfera staje się gęstsza, bo zaczyna brakować nam powietrza. Zdajemy sobie sprawę, jak ciężka jest praca górników właśnie w, w tej kopalni, w tej, w tej górze. I czekamy niejako, aż autor z tej, z tej góry wyjdzie.
Autor bardzo dobitnie podkreśla swoje wrażenia związane z przebywaniem w tych kopalnianych korytarzach. Nie mogę tutaj zacytować, jak dobitnie to zrobił, ale czujemy, że razem z nim się dusimy, prawda? Zwłaszcza, że to nie chodzi tylko o tę klaustrofobiczną przestrzeń zupełnie pozbawioną światła naturalnego, ale też o to, że ma się świadomość, jak bardzo te korytarze są niezabezpieczone, na jak niskim poziomie jest to górnictwo akurat w tym regionie Boliwii. No i tak jak mówisz, czekamy na wyjście na powierzchnię. Niestety po opuszczeniu tych szybów okazuje się, że wcale nie jest lepiej, bo po pierwsze jesteśmy ponad cztery tysiące metrów nad poziomem morza, więc jakość powietrza jest zupełnie inna i organizm takiego człowieka jak my nie daje sobie rady na takiej wysokości. A po drugie powietrze w Potosí jest przesycone substancjami szkodliwymi. Jak pisze autor, mieszkańcy tego miasta mają bardzo bogatą krew, ale to jest dosyć ironiczne stwierdzenie, bo ta krew jest bogata w związki, które nie powinny się w niej znajdować absolutnie.
Zwłaszcza górnicy cierpią z powodu tego, wspomnia- z powodu wspomnianego przez ciebie powietrza, z powodu warunków, w jakich pracują przede wszystkim i co jest chyba najbardziej szokujące, bo przecież akcja toczy się w dwudziestym pierwszym wieku, większość z tych górników nie dożywa czterdziestego roku życia. Jeśli dodamy do tego, że warunki, w których pracują, są gorsze niż choćby kilkadziesiąt lat temu, to zdajemy sobie sprawę, że to jest w jakimś sensie piekło na ziemi. I do tego tak wydawałoby się zmierza ta książka, żeby pokazać, jak źle mają ci górnicy w tej kopalni, ale w pewnym momencie autor robi taką przewrotkę w, w całej tej narracji i pokazuje, że najgorzej w Potosí nie mają wcale ci, którzy pracują w, w środku, we wnętrzach Cerro Rico, ale te osoby, które żyją na powierzchni. I są to kobiety.
Tak, e, właśnie, żyją na powierzchni, więc wydawałoby się, że no nawet tutaj z dwojga złego lepiej na powierzchni niż pod ziemią, prawda? Problem w tym, że schodzenie pod ziemię do tych kopalni to jest sposób na zarobienie pieniędzy. Jak na warunki panujące w tym mieście są to całkiem niemałe pieniądze, chociaż oczywiście nadal za takie warunki pracy to jest nic. Kobiety jednak nie mogą pracować. Mężczyźni wymagają, żeby one zostawały, zostawały w domach, tak? Nie pozwalają im schodzić do kopalni, ale oczekują, że Dom będzie posprzątany, że będzie wyprane, że dzieci będą zaopiekowane i że będzie ugotowany obiad. Problem w tym, że dosyć zazdrośnie strzegą tych zarobionych pieniędzy i wygląda na to, że znaczna część z nich nie poczuwa się w ogóle do odpowiedzialności za utrzymanie gospodarstwa domowego. Ja trochę nie rozumiem, jak oni oczekują od kobiety utrzymania tego domu, skoro mają wielkie pretensje, gdy ona prosi o pieniądze.
Bardzo szybko tej odpowiedzialności wymaga się od dzieci, a właściwie one same zdają sobie sprawę, że są odpowiedzialne za przeżycie dosłownie swojej rodziny. I właśnie bohaterką główną tej książki jest dziewczynka, która staje, jest w takiej sytuacji. To czternastoletnia Alicja, która od początku poraża nas swoją dojrzałością, tym jak bardzo jest świadoma, że nauka to jedno, ale ona poza tym musi też pracować, żeby cały, utrzymać cały swój dom. Jeszcze raz przypomnę, akcja toczy się w dwudziestym pierwszym wieku, to są ostatnie lata i wydaje mi się, że po to wybrał sobie autor, mówiąc nieładnie, właśnie postać Alicji, żeby pokazać, jak szybko kobiety, jak szybko y, dziewczyny już muszą zdać sobie sprawę, jaka jest ich rola w społeczeństwie.
Dziś Alicja ma jakieś dwadzieścia pięć lat. Poszła do pracy w kopalni pierwszy raz, gdy miała dwanaście. I to wcale nie jest najmłodsze dziecko, jakie pracowało w kopalni, prawda? Bo Izagirre widział tam w Potosí już trzylatki, które pomagały przy jakichś najprostszych pracach. Najprostszych, ale nadal mówimy o trzyletnich dzieciach. Co to dziecko tam robi, prawda? Zwłaszcza no, warunki e, mówienia o najprostszej pracy to też jest zupełnie, zupełny oksymoron, skoro warunki tam są tak szkodliwe już dla dorosłych górników, prawda? E, mówisz o, o roli dziewczynek, kobiet. No, Alicja postanowiła zejść do pracy w kopalni w wyniku bardzo skomplikowanych życiowych okoliczności, o których tutaj nie będziemy, myślę, w szczegóły wchodzić tutaj, ale e, udało jej się to zrobić, mimo tego sprzeciwu dla pracy kobiet. E, tylko że właśnie praca w kopalni to nie jest jedyna trudność, na jaką taka kobieta się natyka, tak? Bo jedna z wielu.
Jedna z wielu.
Okazuje się, że tak naprawdę to kobiety mają tam najtrudniej. I nie jest tą trudnością sama praca w kopalni, ale to, co czeka je w domu, czyli e, najczęściej przemoc rodzinna, e, a jeśli nawet nie rodzinna, to są one narażone na gwałty, nie mogą same e, wychodzić z domu, bo bardzo łatwo tam paść ofiarą napaści ze strony górników, którzy wydaje się e, uważają, że po prostu mogą brać co, co chcą, tak? I, i wyłapują takie dziewczyny na ulicy, gdy po wypłacie wpadają w szał.
Wydaje się, że sam autor nie do końca dowierza tego, co zobaczył w Potosí i po paru latach postanowił wrócić do tego miasta, sprawdzić, jak wygląda obecnie sytuacja, zwłaszcza Alicji. I tutaj na czytelnika ki- czeka kilka wstrząsów, natomiast on jednak pokazuje, że jest światełko w tunelu, że te kobiety stają się coraz bardziej świadome. Te zmiany są W ślimaczym tempie się odbywają, ale mimo wszystko zauważamy. Ja jednak chciałbym porozmawiać o czymś innym, bo też wydaje mi się, autor pojechał, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja na jego publikację i opisywani tam ludzie, albo ludzie, którzy po prostu mieszkają w Potosí, stwierdzili, że ta książka nie jest kompletna, że ona jednak nie pokazuje, że część górników to nie są wcale takie łotry, to nie są wcale tacy źli ludzie i tego im zabrakło. Twoim zdaniem on nieprzypadkowo jednak większość tych górników wrzucił do, do jednego worka i, i nie starał się rozmyć tego problemu przez to, że pokazałby też dobre przykłady?
Myślę, że niezależnie od tego, czy skala tego problemu jest e, mała czy duża, to ten problem istnieje i społeczeństwo mm, nie potrafi albo nawet jeszcze nie chce stawić mu czoła. Więc ja absolutnie nie uważam, że autor tutaj jest w jakiś sposób tendencyjny, bo jeśli te kobiety, które reagują na tekst tej książki, mówiąc, że no ale to jest niesprawiedliwe, bo są też górnicy, którzy są w porządku, no ja się z nimi nie zgadzam, tak? Chociaż to oczywiście nie ja jestem jedną z tych kobiet, ale jednak no, myślę, że one sobie jeszcze nie zdają sprawy z tego, że ich praca też ma wartość, tak?
Mhm.
Jakąś namacalną, wyliczalną, za którą należy się, powinno się należeć wynagrodzenie. Może to jeszcze po prostu tam nie dotarło do tego chyba jednak tradycyjnego społeczeństwa, a w nas to już budzi bunt.
Książka Potosí, Góra, która zjada ludzi to absolutnie jeden z najmocniejszych reportaży, jaki ukazał się w tym roku w Polsce. Mimo tego, że nie jest to łatwa lektura, że podczas lektury można wyrwać sobie bardzo wiele włosów, to jest to lektura bardzo przez nas polecana, lektura, do której, na którą warto poświęcić swój czas.
Zatem zapraszamy do czytania Potosí, jak i innych książek, które omawialiśmy w naszym vlogu. Wszystkie one czekają na Was w mediatece. Zachęcamy do wypożyczania. Tymczasem do zobaczenia.
Do zobaczenia.